Halo, cześć, siemanko, z tej strony n3jxiom, witam się z wami bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Fantasy Collection na moim kanale. Moi drodzy, po ostatnim odcinku, gdzie trafiliśmy Edena Hazarda w parce, ja już naprawdę, naprawdę, no jestem w 100% zadowolony, co ja więcej mogę powiedzieć, ale widziałem i sami mi pisaliście, że reszcie ekipy też się powodzi w paczkach. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie nie inaczej, jeżeli chodzi o nasze otwieranie, tak więc serdecznie Was zapraszam, zachęcam do zostawienia kciuka w górę oraz subskrypcji na moim kanale, jak i oczywiście kanałach reszty z ekipy Fantasy. Linki do wszystkich znajdziecie w opisie, żeby przede wszystkim nie przegapić kolejnych odcinków. Standardowo mamy oczywiście 2200 FIFA Pointsów do wydania i moi drodzy, są tutaj paczki specjalne, te paczki, gdzie są upgrade'owani zawodnicy, więc jest szansa trafić kilku naprawdę ciekawych graczy. Przede wszystkim po tych upgrade'ach niektórzy zawodnicy naprawdę zrobili się jeszcze bardziej interesujący niż przedtem i myślę, że to jest naprawdę dobry powód dla sprawdzenia. Dlatego większego otwierania tutaj póki co ta paczka taka naprawdę mocno średnia. Same duplikaty na dobrą sprawę. Czas na drugą paczkę i zobaczmy, co tutaj się trafi. Liczę, że pojawią się dzisiaj jakieś ekrany, że coś tutaj będzie. Może nie teraz, niemniej jednak jest karta błyszcząca. I czy to będzie ktoś, kto się... Jest Rusek! Mamy Ruska, moi drodzy, to jest Fernandez 81. Tak więc mamy Jokera, to jest bardzo dobra informacja. Ostatnio też się nam tak dobrze zaczęło od tych Jokerów. Tutaj zobaczmy jeszcze, jeżeli chodzi o duplikaty, no to już mnie mniej interesuje. Mam jeszcze Fornalsa do reprezentacji Hiszpanii, ale tym tempem mnie nie porywa. Niemniej jednak absolutnie, absolutnie najważniejszy jest oczywiście zawodnik z reprezentacji Rosji, którego trafiliśmy w paczce. Lećmy, kolejne 150 FIFA Pointsów wydane i zobaczmy teraz, czy w końcu doczekamy się tych ekranów. Nie, niemniej jednak mamy kartę błyszczącą. I kto tym Oj, no to w tym momencie to już mogę pominąć, bo tak czy siak wiemy, że tego zawodnika nie wykorzystamy, chociażby ze względu na narodowość. Mamy tutaj też Włocha, oj nie, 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 to ta paczka naprawdę słabiutka, jeżeli chodzi o wymagania naszej serii na dobrą sprawę. I szkoda, że tak, a nie inaczej to wygląda, ale mam nadzieję, że teraz Antoine Griezmann na okładce coś tutaj zmieni. Moi drodzy, czy tutaj coś będzie ciekawego? Jest błyszcząca karta oczywiście. Jest napastnik z Brazylii. I to jest Soares. To jest Soares. Tutaj oczywiście mógł być Gabriel Jesus, ale nie mam zamiaru narzekać na Soareza. 3 gwiazdki sztuczek, 1,87 m i przyzwoite tempo. Trafiliśmy też Loica Remy, który jeszcze 2-3 Fify temu byłby naprawdę prawdziwą bestią i to by był skarb mieć go w składzie. Niemniej jednak teraz już, no, nie do końca, ale Soares w reprezentacji Brazylii jak najbardziej tutaj jestem z tego powodu zadowolony. Otwierajmy kolejną paczkę Dele Alli, tym razem na okładce. Delego Alego też bym z chęcią tutaj trafił. I są ekrany, tak jest! Jest błyszcząca karta i są ekrany. Czy to będzie walkout? To będzie Schmeichel, to będzie oczywiście Schmeichel.
83 overalla, szkoda. No nie wykorzystamy go sobie oczywiście ze względu na narodowość, ale myślę, że za ekrany należy się kciuk w górę, tak więc prosiłbym teraz o zostawienie go, a poza tym no to kolejny bramkarz z reprezentacji Niemiec. Pierwsze ekrany trafione, pierwszy joker trafiony, przynajmniej dzisiaj, oczywiście dzisiaj. Mam nadzieję, że to jest dopiero początek, kolejna paczka z Cristiano Ronaldo. No wiadomo, że Cristiano Ronaldo już w tej paczce nie będzie, ale jest to reprezentacja Urugwaju i to będzie Coates, który swoim tempem nie porywa. No i ogółem średnio jest to porywający zawodnik. Oprócz tego mamy Jonathana z Jonatasa, przepraszam, Jonatas to jest z reprezentacji Brazylii i Vargasa, ale ci zawodnicy chyba też nas nie interesują. Trafiliśmy przed chwilą dużo lepszego napastnika, jeżeli chodzi o Brazylię i myślę, że Soares będzie tym naszym wyborem numer 1, o ile nie trafimy oczywiście kogoś lepszego. A teraz kolejna paczuszka bez ekranów, uj, bez błyszczącej karty, to już kompletnie dramat. Müller. No proszę, no to może akurat ten zawodnik by się nam tutaj przydał do reprezentacji Niemiec. Te trzy gwiazdki sztuczek, całkiem przyzwoite tempo na prawą pomoc. Kto wie, o tym się przekonamy oczywiście później, jak już będziemy koniec końców budować swoje drużyny. Niemniej jednak wygląda to całkiem interesująco. 150 FIFA pointsów wydane, kolejna paczka, tym razem bez ekranów, jest karta błyszcząca. I to jest ważne, że trafiamy te karty błyszczące, to jest lewe skrzydło z reprezentacji Francji, ale tempo kompletnie nie porywa i to nie jest tempo, to jest tempo, które by się nadawało do środkowego pomocnika, ale nie na skrzydło, pod żadnym pozorem nie na skrzydło, nie ma tutaj żadnego jokera, więc ta paczka nas na dobrą sprawę tutaj nie interesuje. Otwieramy kolejną, Thomas Müller. Ja zamilczę. Ajajajajaj, już myślałem, że jak się pojawiła ta Francja, to że będzie tutaj jakiś interesujący zawodnik, ale Palois, nie będę kaleczył was moim francuskim. No nie jest to gracz, na którego tutaj liczyliśmy, no chyba że wypełnia nam jakąś lukę w składzie z reprezentacji Francji, ale szczerze wątpię. A teraz kolejna paczka. Bez ekranów, bez błyszczącej karty. Jasna cholera, dlaczego ten sposób? Za to mamy Argentyńczyka, a reprezentacja Argentyny jest dziurawa. Jest dziurawa, ale wydaje mi się, że to jest na pozycję, którą mamy tak czy siak dobrze ustawioną, ale mamy kolejnego zawodnika z reprezentacji Argentyny w duplikatach tylko i wyłącznie plus 10 refleksu dla bramkarza, jeżeli chodzi o trening. No dobra, 700 FIFA pointsów nam zostało do końca, strasznie szybko to poleciało. Otwieramy. Mamy na razie tylko i wyłącznie jedne ekrany i jednego jokera. Ja bym liczył tutaj na jakiegoś fajnego zawodnika, ale liczyć to ja mogę w kółko. Tutaj trafiliśmy kolejnego skrzydłowego, tym razem z reprezentacji Niemiec, kolejnego skrzydłowego, którego tempo pod żadnym pozorem nie porywa, ale mamy kolejnego Kolumbijczyka, a zawodnik do reprezentacji Kolumbii jak najbardziej się nam przyda. Okej, w takim razie kolejne 150 Japońców, teraz nie będę patrzył, kompletnie.
O, kolejny Joker i to ten sam! Fernandez! Mamy kolejnego Jokera dzisiaj, tak więc, moi drodzy, mamy dwa Jokery i ekrany. Naprawdę nieźle. Naprawdę nieźle. Oprócz tego reprezentacja Turcji razy dwa i Bośnia i Hercegowina, no to ci zawodnicy nas średnio interesują. Mamy też strój Achmata Groźnego, niemniej jednak Fernandez razy dwa cieszy jak najbardziej. Wyślę go sobie na listę transferową. O ile nie mylę się, jeżeli chodzi o obliczenia, zostały nam trzy paczki do końca. Tak więc otworzymy jedną za 150, jedną za 100 i na koniec zostawimy sobie tę za 150. Kolejna karta błyszcząca, oczywiście bez ekranów, to jest SPO, no i ta reprezentacja już nas tutaj nie interesuje, więc... Halo, czemu oni się tam w tle drą, nie mam pojęcia, ale trafiliśmy całkiem interesująco wyglądającego obrońcę z Brazylii. Marcelo. No szkoda, że to nie jest Marcelo z Realu Madryt. Niemniej jednak 70 tempa i 1,80 m. No, ujdzie w tłoku. Tak jak mówiłem wcześniej, czas na paczkę za 100 FIFA pointsów. I teraz, co będzie w środku? Co będzie w środku? Bez ekranów, bez karty błyszczącej. No to słabo, postawmy sprawę jasno. W takim razie jest to słaba, chociaż może i nie. Gibbs do składu z reprezentacji Anglii. Pytanie, czy my tam nie mamy żadnego lepszego zawodnika? Nie wiem, przekonamy się na koniec. I czas na ostatnią paczkę dzisiaj za 150 FIFA pointsów. Tak więc spójrzmy, rzućmy okiem, czy będzie dobre zakończenie. Będzie dobre zakończenie chociażby w postaci dwóch błyszczących kart. Niestety nie ma ekranów, tylko i wyłącznie jedna, ale to jest lewy obrońca z reprezentacji Kolumbii. Fabra. Reprezentacja Kolumbii bardzo dobrze, bo musimy ją sobie uzupełniać, bo ona jest niezwykle, niezwykle dziurawa. Do tego mamy prawego obrońcę, jeżeli chodzi o reprezentację Argentyny, ale szkoda, bo tego Fabrę przecież trafiliśmy już. No niestety, szkoda. Fabra to jest duplikat, a przydałby się nam taki zawodnik na drugą stronę tej obrony, na prawą obronę. No niemniej jednak z duplikatem nic tutaj nie zrobię. Jeżeli chodzi o reprezentację Niemiec, trafiliśmy dzisiaj kilku ciekawych zawodników, ale wydaje mi się, że zdecydowanie najciekawszym jest ten Müller na prawą pomoc. Czy jest lepszy? Nie mam pojęcia. W sumie jeżeli chodzi o sztuczki tak samo, ale jest minimalnie tego tempa więcej. No a jeżeli chodzi o resztę zawodników z reprezentacji Niemiec, tak to się prezentuje. Jeżeli widzicie tutaj jakieś możliwe jeszcze zmiany, to koniecznie dajcie mi o tym znać i napiszcie w komentarzu. Reprezentacja Polski. Standardowo dramat. I jeżeli chodzi o reprezentację Anglii, sprawdziły się moje przewidywania jak najbardziej. Kieran Gibbs pasuje nam do tej drużyny. Jak najbardziej. Takiego lewego obrońcy tutaj potrzebowaliśmy. Pytanie, czy mamy tutaj jeszcze jakiegoś innego zawodnika, który by nam podpasował, jeżeli chodzi o reprezentację Anglii. Może jakiś bramkarz?
Nie, niestety to był jedyny Anglik warty uwagi. No niemniej jednak spokojnie, brakuje nam teraz tylko i wyłącznie bramkarza, ale poza tym wygląda to naprawdę, naprawdę w porządku. Jeżeli chodzi o Hiszpanię, to ja was najmocniej przepraszam, ale ja tutaj już nie jestem w stanie się połapać, który zawodnik jest godny uwagi, który jest mniej godny uwagi. Jest ich cała masa, zresztą Hiszpanów mamy trzy strony, będą Hiszpanów? Tak, mamy trzy strony kart Hiszpanów i oczywiście dodatkowo cały skład wypełniony razem z ławką i z rezerwami. Kolumbia, tutaj mamy tylko i wyłącznie jednego zawodnika, ale jakże cennego środkowego obrońcę, który uzupełnia, powoli, powoli uzupełnia ten skład. Na dobrą sprawę obecnie mamy tutaj tylko i wyłącznie 4 luki, które myślę, że spokojnie sobie wypełnimy, a jak nie wypełnimy, to zawsze może wejść do gry jakiś joker, bo ich mamy całkiem sporo. Dzisiaj trafiliśmy trzech zawodników z tejże reprezentacji i to trzech zawodników niewątpliwie ciekawych. Co więcej, myślałem, że tylko i wyłącznie jeden napastnik tutaj będzie grać, a jak na razie no to i Jonatas, i Soares wyglądają zdecydowanie ciekawiej od reszty tych zawodników. Maicon, tu jest problem, że Maicon, jeżeli chodzi o resztę statystyk, wygląda chyba troszkę lepiej, ale tempem strasznie odbiega tutaj i od naszego Marcelo, z tym, że Marcelo ma 1,8 m, kurczę, no nie, no to musi być jakiś byk w środku obrony. Zdecydowanie musi być jeden taki zawodnik, który no, trzyma za mordę napastników, gdy próbują podskoczyć do piłki z rzutu rożnego i takim zawodnikiem póki co niewątpliwie jest Maicon. I moi drodzy, z przyjemnością mogę obwieścić, że oficjalnie skończyliśmy kolejny skład, jakim jest reprezentacja Argentyny, ponieważ dzisiaj trafiliśmy, tak jest, dokładnie, trafiliśmy prawego obrońcę z tejże reprezentacji, a oprócz tego, jak widzicie, mamy tutaj jeszcze całą, całą masę zawodników do wyboru, do koloru. Niemniej jednak tak wyglądający skład wygląda całkiem, całkiem solidnie. Jest tutaj kilka ciekawych pozycji, które są całkiem fajnie obstawione. No i myślę, że jesteśmy w stanie coś tym składem ugrać. Z Portugalii niestety nikogo nie trafiliśmy, co mnie naprawdę zaskakuje, że tak słabo trafiają się Portugalczycy. Jeżeli chodzi o reprezentację Belgii, tutaj również żadnego trafu, niemniej jednak no ten Eden Hazard to tutaj naprawdę odstaje troszeczkę od reszty składu, nie bójmy się użyć tego określenia, bo to jest prawda i Hazard ma dwukrotnie więcej tempa niż nasz środkowy pomocnik, więc to już w ogóle, to źle świadczy o naszym składzie. Francuzów za to się trafiło nam tutaj całkiem, całkiem sporo. Pytanie, czy któregoś z nich będziemy sobie chcieli wykorzystać? Tak, będziemy chcieli to tego, którego najpierw zbluźniłem, że nie ma zbyt szałowego tempa. To ja jednak zwracam honor, no masz te tempo, może niezbyt szałowe, niemniej jednak jesteś zawodnikiem, który się nam raczej tutaj przyda. Damy sobie jeszcze Rejmego na atak i tym samym, moi drodzy, Oficjalnie skończyliśmy kolejny skład. Reprezentację Francji i to jest, moi drodzy, nasz ostatni skład. Tak więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek z Fantasy Collection. Koniecznie sprawdźcie linki do pozostałych członków ekipy Fantasy. Oczywiście rozwińcie opis i tam wszystkich znajdziecie. Sprawdźcie, co oni trafili. Napiszcie, że ja trafiłem kolejne ekrany. Możecie po raz kolejny puścić dalej tą plotkę, że Eden Hazard został trafiony w paczuszce. Żegnam się z wami, z tej strony był oczywiście n3jxiom, na razie i pa pa. Cześć!